Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Łukasz M. Chciałbym dzisiaj zaprezentować Wam moją kolekcję kart XXL. Karty XXL wyszły od sezonu 13-14 i mamy je również w obecnym sezonie 14-15. Może zaczniemy najpierw od sezonu 13-14. Dla przykładu mam kartę Götze, jak wygląda normalna karta, a jak wygląda karta XXL. Może zaczniemy tutaj od Iniesty. W sezonie 13-14 były 3 karty XXL z Barcelony. Czyli tak jak tutaj mamy kartę Iniesty, karta Neymara i karta Leo Messiego. Były również 3 karty z Realu. Od lewej strony Gareth Bale, Ronaldo i Iker Casillas. Następnie mamy Olafa Mellberga, Zlatana Ibrahimowicza i naszego Roberta Lewandowskiego. No i na samym dole mam Hazarda. Jest to jedna z najciężej dostępnych kart z tych 10 XXL. Czyli w sezonie 13-14 było 10 kart XXL. Teraz przejdziemy do sezonu obecnego i jak na razie wyszło 8 kart XXL. Zobaczymy, ile wyjdzie w update'cie, ale na razie jest 8. Zacznijmy od Wojtka Szczęsnego. Później mamy Franka Ribery'ego, Moisandera, znowu trzech graczy z Realu, James Rodriguez, Ronaldo i Gareth Bale. Jest Leo Messi i Zlatan Ibrahimowicz. Czyli na razie w sumie jest 18 kart XXL. Mam jeszcze dla Was pewną sprawę. Tutaj mam karty powtarzające się. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to proszę piszcie. Mam 4 karty Jamesa Rodrigueza, dwie karty Franka Ribery'ego i jedna Wojtka Szczęsnego z obecnego sezonu. A z poprzedniego została mi jeszcze karta Garetha Bale'a i Leo Messi. Na tym chciałem zakończyć dzisiejszy filmik. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Z tej strony Łukasz M.